Świetne wieści dla polskiej ekstraklasy. Mianowicie chodzi o to, że Ante Crnac został sprzedany za bardzo dobre pieniądze do Norwich City. Wszyscy myśleliśmy, że Crnac zasili szeregi Werderu Brema, jednak to Anglicy postawili na stół lepszą ofertę i tym sposobem udało im się zakupić Chorwata. Finalna kwota transferu to ponad 10 milionów euro. Raków tym samym bije swój rekord sprzedażowy. Warto zaznaczyć, że Raków w tym okienku naprawdę zarobił spore pieniądze, sprzedając także Kowaczewicza za prawie 5 milionów euro. Ale już wracając do samego Ante Crnaca, to w tym sezonie rozegrał on wszystkie spotkania, czyli 5 kolejek dopiero Ekstraklasa gra, no zdobył przy tym jedną bramkę oraz jedną asystę, a Chorwat przez cały swój pobyt w Częstochowie rozegrał 31 spotkań, zdobywając przy tym 9 goli oraz 6 asyst. Jestem ciekaw naprawdę, co zrobi Raków Częstochowa z takimi dużymi pieniędzmi, bo teraz naprawdę ma ich na koncie dość sporo i jestem ciekaw, jak oni zastąpią Ante Crnaca. Jak wiemy, Wiktor Bogacz z Miedzi Legnica niedawno odmawiał wielkim klubom. Może Raków to będzie dla Bogacza taki właśnie przystanek teraz, może to będzie coś innego. Jak wiemy, oczywiście Miedź Legnica walczy o awans do Ekstraklasy i na pewno, no tak samo jak i pieniądze, jak i Bogacz na pewno się przydadzą Miedzi. Ale wracając do samego Crnaca, no naprawdę był to dobry napastnik. Ja naprawdę lubiłem oglądać Raków z Crnacem, bo naprawdę Crnac dobrze wyglądał. Raków właśnie zawsze mówił, jeżeli mają sprzedawać Crnaca, to ma być to kwota dwucyfrowa, no i udało się, poczekali na lepszą ofertę od Anglików, no i udało im się sprzedać Crnaca za naprawdę dobre pieniądze, jak na realia polskie. Zobaczymy, co czas pokaże, jak Raków zastąpi Crnaca. A póki co dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, taki dość szybki, ale to taki szybki informacyjny. Podzielcie się w komentarzu, co sądzicie o przenosinach Chorwata do Championship. I co, dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, do zobaczenia następnym razem, pozdrawiam, cześć.